Jarosław Ryba, Polski Związek Instytucji Pożyczkowych. Kilka słów na temat bezpieczeństwa w sieci, ale i fake newsów. Nieprawdziwą informacją jest to, że na nasze dane można zaciągnąć pożyczkę, gdy tylko stracimy dowód czy pozwolimy go zeskanować. To nieprawda. Każda firma pożyczkowa w internecie żąda przelewu weryfikacyjnego. Dopóki mamy kontrolę nad naszym kontem, dopóki nie pozwolimy na nasze dane założyć rachunku bankowego, firma pożyczkowa nie udzieli pożyczki. Także wszystkie te historie, o których słyszymy, gdy na czyjeś dane ktoś zaciągnął pożyczkę, nie mówią do końca całej prawdy. Zawsze gdzieś tam wcześniej pojawia się luka niestety w systemie bankowym lub też osoby trochę nieświadomie zezwalają na przykład zdalnie na założenie na swoje dane konta bankowego. Potem cała wina spada na instytucje pożyczkowe, które tej pożyczki udzieliły i nieświadomie domagają się od ofiary wyłudzenia zwrotu tej pożyczki. Jeżeli pójdziemy na policję i zgłosimy przestępstwo, a potem powiadomimy firmę pożyczkową o tym, że miało miejsce, procedura windykacyjna zostanie wstrzymana. Straty, które z tego tytułu wynikły, nigdy nie będą finalnie dochodzone od ofiary przestępstwa. Także, drodzy Państwo, pamiętajmy, żeby chronić nasze dane w internecie, ale też nie obwiniać bezpodstawnie firm, które starają się dochować należytej staranności przy swojej działalności gospodarczej i weryfikują w sposób dodatkowy konsumentów składających wnioski o pożyczkę.